Pewnie bardzo trudno podsumowywać taki mecz po takim wyniku, no ale zapytam właśnie, jak podsumujesz to spotkanie? Czy jesteś zadowolony z jakiegokolwiek okresu w tym meczu?
Były pewne dobre momenty, bo mieliśmy bardzo fajne sytuacje do strzelenia bramki, lecz no jednak zabrakło tego kluczowego wykończenia. No i przeciwnik pokazał klasę i wykorzystywał te sytuacje, które miał.
Ty mówisz o tym, że mieliście tę okazję. Chyba też możecie być poniekąd zadowoleni z tego, że długimi momentami przeszkadzaliście rywalom w zdobywaniu bramek.
No to też jest prawda, tylko szkoda właśnie tych sytuacji, co mieliśmy, no bo jednak tam mogliśmy parę bramek ukąsić.
Czy uważasz, że teraz jak z waszej drużyny odeszło wielu obcokrajowców i tak naprawdę gracie właściwie tylko młodymi zawodnikami, wychowankami STS-u, to chyba można mówić o zupełnie nowej drużynie, prawda? W Sanoku, bo to nie jest drużyna zbudowana na obcokrajowcach, tylko drużyna zbudowana na młodych zawodnikach, więc chyba właśnie gdzieś ta drużyna się tworzyła na nowo.
No to też jest duża prawda, ale też jako młoda drużyna będziemy się uczyć od tych innych zawodników z lepszych drużyn. No i musimy wyciągać cenne doświadczenie i mam nadzieję, że to zaplusuje w przyszłości.
Przed wami jeszcze jeden mecz z Katowicami w sezonie zasadniczym. Jak według ciebie, nie wiem, zagrać, albo jak wyobrażasz sobie ten mecz, żeby nie tylko odbył się ten mecz, ale też żeby tak godnie pożegnać się z tym sezonem?
Na pewno musimy utrudniać przeciwnikom, nie możemy im zostawiać wolnego miejsca i musimy uważać na kary, no bo jednak to jest taka drużyna, która potrafi to wykorzystać.
W pewnym momencie tego sezonu, gdy już chyba było jasne, że ten cel, walka o play-offy trzeba sobie odpuścić, myślisz, że w tym momencie jakaś taka presja z was zeszła, że już tego wyniku, tej presji wyniku nie ma i po prostu możecie grać, rozwijać się?
No to na pewno ta presja troszkę zeszła z nas, ale też jednak chcieliśmy wygrywać te mecze, no bo jednak cenne punkty to też są inne drużyny, wtedy tracą i wtedy się podwyższa całkowicie poziom ligi, no bo jednak jako ostatnia drużyna też chcemy wynosić z tych meczów te punkty, żeby to chociaż wyglądało.
Zapytam jeszcze o twoją grę w tym sezonie, bo ty w tym sezonie zadebiutowałeś w polskiej hokej lidze, prawda?
Tak.
Więc jak ważnym przeżyciem, nie wiem, momentem był dla ciebie ten debiut i jest ten debiutancki sezon?
Na pewno bardzo dobrze się czuję w drużynie, to jest jeden fakt, bo z tymi chłopakami się znałem wcześniej.
Też życiowo dojrzewam przy nich, no bo to są jednak starsi koledzy. I jestem naprawdę wdzięczny trenerowi, że dostałem tą szansę, przez co też zbieram dużo doświadczenia i chciałbym, żeby to poszło w dobrą stronę.
I pewnie też można zaryzykować takie stwierdzenie, że paradoksalnie jakkolwiek zła sytuacja nie byłaby wokół waszego klubu, no to wy, tacy zawodnicy jak ty, tacy młodzi zawodnicy, dużo zyskują na tej sytuacji, bo dostajesz dużo szans na grę.
No to jest akurat prawda, jednak teraz tych minut jest o wiele więcej na lodzie niż na początku sezonu, więc można ich łapać bardzo dużo i to jest ogromne doświadczenie.
Gdy już poznałeś ten poziom THL-u, to jak myślisz, jak byś to ocenił? Nie wiem, myślisz, że dużo brakuje ci, żeby grać regularnie na tym poziomie, czy po prostu to są jakieś małe rzeczy, które musisz poprawić, żeby być takim etatowym ligowcem?
No jeszcze do niektórych zawodników mi brakuje, na pewno warunki fizyczne to jest to, co chciałbym poprawić u siebie, ale myślę, że też takie hokejowe IQ, bo niektórzy zawodnicy w lidze, no to jest po prostu kosmos.
To na koniec zapytam o to, co wyniesiesz z tego sezonu ligowego.
To jest dobre pytanie, ale na pewno doświadczenie i pewność siebie, że nie można się bać większych przeciwników, no bo jednak ten spryt hokejowy trzeba wykorzystywać. I tutaj jest wiele okazji do tego, tym bardziej, że teraz już jest koniec sezonu, został nam jeden mecz, więc trzeba będzie pokazać to, co się najlepiej potrafi i zagrać na 100%.